Szanowni Państwo, dzisiaj sobota i jesteśmy na wspaniałej imprezie w Szkole Podstawowej numer trzy w drugim liceum na sali gimnastycznej. Senioriada, Spartakiada na sportowo seniorów. Mamy drużyny z Nowogardu, mamy drużyny z Goleniowa, mamy drużyny z Koszalina, więc można powiedzieć, jest w Nowogardzie wojewódzko, jest Uniwersytet Trzeciego Wieku. Są emeryci renciści i inwalidzi, są emeryci policji, jest Lila Róż, zespołów jest bardzo dużo, na trybunach kibice, no i dzieje się. Jest to impreza sportowa, ale przede wszystkim, co najważniejsze, możliwość spotkania się, pobycia ze sobą, spędzenia czasu wolnego i integracji dla naszych seniorów. Robimy tę imprezę cyklicznie i będziemy ją robić. Zapraszamy serdecznie do kolejnej edycji. Wszystkiego dobrego.
Spartakiada seniorów na powietrzu, na, na hali. Jeździmy do e, miast ościennych i do gmin. Widać, że bardzo potrzebna jest taka, taka impreza dla wszystkich, bo się bardzo ładnie e, osoby starsze bawią. Bez presji, bez latek od napięcia. Chcę burmistrzowi podziękować, że e, wspomógł nas, udostępnił halę, puchar ufundował. Jesteśmy wdzięczni. Mam nadzieję, że w przyszłym roku tych imprez będzie bardzo dużo, dlatego że dużo projektów składamy. I to tyle, aby więcej takich imprez.